Nowogard to jedno z największych miast województwa zachodniopomorskiego. Przed laty pełnił funkcję powiatu, teraz jest skromną gminą pozbawioną większości urzędów. Mieszkańcy miasta i okolicznych wsi część spraw muszą załatwiać w Goleniowie, bo tam znajdują się powiatowe instytucje. Problem w tym, że kursowanie z każdym dokumentem do miasta oddalonego o czterdzieści kilometrów jest dla wielu bardzo uciążliwe.
Mamy to około czterdzieści kilometrów i to jest ciężko tam dojechać, połączenia, a przede wszystkim też koszt. Ja jestem producentem e, jajka z wolnego wybiegu i ja też musiałam takie dokumentacje załatwiać przez powiat.
Mieszkańcy gminy zarzucają władzom Goleniowa faworyzowanie swojego miasta. Dlatego postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Jeden z mieszkańców wpadł na pomysł, by powstał powiat goleniowsko-nowogardzki z dwoma miastami powiatowymi. W sierpniu zorganizował konsultacje społeczne, a ich wynik mówi sam za siebie. dziewięćdziesiąt trzy procent mieszkańców gminy popiera takie rozwiązanie.
Powiat goleniowsko-nowogardzki stwarza większe możliwości, perspektywę dla tych miast, że nie będzie skupiony tylko na siedzibie powiatu, czyli Golenio, go, miejscowości Goleniów, ale na pozostałych gminach, gminach powiatu.
W ciągu ostatnich trzech lat z powiatowego budżetu na Goleniów przeznaczono czterdzieści milionów złotych, z kolei na Nowogard tylko pięć. Jednak dysproporcji w podziale środków jest więcej.
Jak przyjrzymy się na wydatki właśnie ten, drogowe, to w zdecydowanej większości, osiemdziesiąt procent, to jest tylko gmina Goleniów. Nieco dostał Nowogard, a pozostałe gminy prawie nic.
Jak zapewnia radny miasta, zmiany przyniosą spore oszczędności. Dla przykładu, w dawnym hotelu Cisy przed laty mieściło się większość urzędów. Teraz budynek niszczeje, a powiat dokłada do niego spore pieniądze.
Powiat w tej chwili do niego dopłaca sto pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie około, a mógłby swobodnie zmieścić te wszystkie swoje instytucje w, w tym budynku.
Za dwiema stolicami powiatu przemawia nie tylko zdecydowanie mieszkańców Nowogardu, spora odległość dzieląca ich do Goleniowa, ale także sama historia miasta.
W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstał powiat nowogardzki. Trwał prawie, no, dosłownie trzysta lat. No i ktoś genialny w wyniku jakiejś tam, czy to zmowy historycznej, czy braku wiedzy historycznej, zdecydował, żeby powiatu nowogardzkiego nie było.
Teraz pora na głos rad pozostałych gmin i Rady Powiatu Goleniowskiego, które określą w tej sprawie swoje stanowisko. Następnie dokument trafi na ręce ministra administracji i cyfryzacji. Nowa nazwa powiatu mogłaby obowiązywać najwcześniej od dwa tysiące piętnastego roku. Za zmianą nazwy powiatu przemawia fakt nie tylko rozwoju miasta, powrotu wielu urzędów oraz wzrost zatrudnienia. Liczy się również wkład mieszkańców, którzy jasno opowiedzieli się za powiatem goleniowsko-nowogardzkim. Z Nowogardu, w powiecie wciąż goleniowskim, Tomasz Parzybut, AgroFlash Tydzień.